Witam, z tej strony Adi i dziś mecz, znaczy bitwa ligowa znowu. Grupa A. W poprzednim odcinku było to, to. A w tym odcinku jest to, to. No to słuchajcie, zaczynamy. 3, 2, 1, start.
Dwie czubate łyżki, dwie kawy.
I jak właśnie widzicie, wygrał Aerodactyl 67 do 33. Szczegóły takie. No i to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!